Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj jest poniedziałek, a ja zaczynam aktywnie, ponieważ mam dzisiaj bardzo dużo spraw do ogarnięcia. Najważniejszym punktem dnia jest to, że idę na paznokcie i nie chodzi tutaj o tą próżność, tylko chodzi o to, że dzisiaj po dłuższym czasie wreszcie zobaczę się z Natalią, co nie będę ukrywać, bardzo mnie cieszy. Ja dzisiaj mam też dużo innych planów, zaliczymy Redę Wejherowo, będzie się działo, dzisiaj też spotkam się z asystentką, ale zanim Wam o wszystkim opowiem, może najpierw czołóweczka.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Ja dzisiaj wstałam jak zawsze wtedy, kiedy wychodzę, czyli około godziny 6:10, 6:15. Szybko się ogarnęłam, zebrałam i zrobiłam makijaż. Teraz mam około pół godziny do pociągu, dlatego weszłam sobie tutaj do piekarni cukierni na herbatę, bo niestety to jest ten plus minus, że mogę sobie wyjść każdego dnia, który mi tylko pasuje, tylko że niestety muszę wychodzić trochę szybciej, bo muszę się dostosować do pracy mojej siostry i szwagra, więc to jest akurat najmniejszy problem, bo pół godzinki to można i pójść na spacer, można wpaść do Rossmanna, wiecie, naprawdę dużo rzeczy da się zrobić w pół godziny. Ja sobie teraz wypiję herbatę i pójdę do portu, bo tak jak Wam mówiłam, nie lubię wsiadać tutaj w Górnym Władysławowie. I dzisiaj mam bardzo dużo planów, ale najpierw jadę do ZUS-u, bo muszę jedną sprawę wyjaśnić, ale najpierw chyba ją wyjaśnię i wtedy dopiero Wam opowiem może w ZUS-ie, tam jest fajny stolik, więc będzie troszeczkę do opowiadania. Natomiast już w Redzie, jak będę czekać na SKM-kę, bo między tym jak wysiądę z pociągu z Helu, a SKM-ką mam 15 minut, to jestem umówiona z asystentką, że spotkamy się na peronie i wtedy pojedziemy razem, wiecie, do Wejherowa, po czym wrócimy do Redy. I nie wiem, czy przypadkiem nie pojedziemy najpierw do Auchan, bo chciałam jedną rzecz zobaczyć i wtedy wrócimy, wiecie, do Redy, ponieważ nie wiem, czy dam radę Wam tak pokazać. O, dam radę. Mam ze sobą taką wielką siatę, ponieważ zebrałam ostatnie moje zakupy i muszę po prostu zanieść te wszystkie rzeczy do skrócenia. Mam fajną sukienkę na koncert w kwietniu, w którym muszę skrócić rękawy. Mam dwie pary spodni, które muszę skrócić i mam kurtkę tą brązową, która na mnie, słuchajcie, pasuje. Jest trochę przyciasnowa w biuście, ale powiem Wam, że ta kurtka jest cieńsza. Myślałam, że ona będzie bardziej zimowa, a ona będzie na zamianę z ramoneską, więc takich kurtek ja zazwyczaj nie zapinam. Po drugie, wiecie, teraz mam grubszą bluzkę, więc zawsze można pod nią coś cieńszego ubrać, ale jest bardzo fajna. Trochę się jej obawiam, bo ona jest takiej twardszej skórki, wiecie, i trochę się jej boję, że będzie mi zbyt twarda, Ale może to jest po prostu moje wrażenie. Zawsze tak mam w kurtkach, kiedy te rękawy są zdecydowanie za długie. I ogólnie wzięłam trochę więcej ubrań, bo specjalnie dzisiaj wzięłam ze sobą ramoneskę, bo po pierwsze jest ciepło, po drugie pasuje mi do całego szarego looku. Mam tylko różową torbę. A po trzecie będę mogła podać tą ramoneskę, ponieważ ta ramoneska ma idealnie długie rękawy, więc nie chciałam brać tej, bo wiecie, mojego futerka, bo to futerko ma trochę dłuższe rękawy i zetnę sobie na długość rękawa z ramoneski. I wzięłam też, słuchajcie, dodatkowe spodnie, takie czarne, które często noszę, w szczególności po domu, albo jakoś, nie wiem, ciężko mi wyjść w spodniach na zewnątrz, muszę się znowu przyzwyczaić. Jest mi wygodniej po prostu na zewnątrz w spódnicy, a w domu w spodniach. Nie pytajcie, dziwna filozofia, ale właśnie wzięłam te spodnie, które mam skrócone dobrze, żeby do nich skrócić właśnie spodnie takie z ekoskórki i takie grubsze właśnie, trochę polarowe, wiecie. Mam jasne i ciemne spodnie do skrócenia i mam jeden sweterek do skrócenia, więc trochę rzeczy się, słuchajcie, nabrało. Dlatego pomyślałam, żeby najpierw pojechać do Auchan czy do jakiegoś Pepco, żeby spojrzeć jeden swetr. Bo ostatnio spodobał mi się swetr Pepco i jeżeli będzie właśnie miał duże rękawy, długie rękawy, nie duże, to wtedy od razu bym go dorzuciła do skrócenia. Więc znowu przyniosę całą masę. Boję się rachunku od krawcowej, bo podejrzewam, że będzie z 200 co najmniej. No ale to są rzeczy, które, wiecie, będą mi się fajnie w szafie sprawdzać, są fajne, nowe, ale niektóre muszę przerabiać właśnie jak kurtki, wiecie, spodnie, swetry, bo jak kupię sweter, który ma rękaw dobry, to tu się nie zapnę, a zależało mi na swetrach, żeby się właśnie zapinać, więc muszę je po prostu skracać.
I don't know if I'm the one you want. Should I go, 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 go? Or should I leave this on? Because lately I've been getting this feeling that you might like me too. And just maybe I could take a little risk for you. Make my move. Oh, I see you standing there. I just wanna get out of here with you. Oh, baby, yeah, with you. Oh, baby, with you. You're coming closer, I can feel it, and I don't know what to do. Oh, baby, what to do? Oh, what should I do? I want your body on my body. Don't you see that I'm waiting for you? All I want is you. You're coming closer, I can feel it, and I don't know what to do. Oh, baby, What to do, what should I do?
Jestem w ZUS-ie. Kolejka jest przeogromna, dlatego też wykorzystuję czas i odzywam się do Was, czekając w kolejce, bo tam jest bardzo tłoczno i bardzo duszno. Dlatego też po prostu wyszłam sobie do przedsionka i pomyślałam, że się do Was odezwę. Mam wrażenie, że to jest never ending story. Słuchajcie, bo ostatnio jestem tutaj <laughs> bardzo często, ale no, zwaliło się bardzo dużo spraw do załatwienia. Teraz też dostałam jedną decyzję i jedna rzecz mi się w tej decyzji nie zgadza, dlatego przyjechałam to wyjaśnić, bo wiecie, nie chcę mieć żadnych problemów, że potem albo dostanę jakieś podwójne wyrównanie, albo dostanę coś, co mi się nie należy, więc zawsze wolę, jeżeli cokolwiek mi się nie zgadza, to wyjaśnić. A uwierzcie mi, teraz nie dość, że od nowego roku dużo się zmienia w przepisach dla osób z niepełnosprawnościami, to jeszcze przez sytuację z mamą tego jest po prostu bardzo dużo. W samych nazwach można się pogubić, bo jest świadczenie wspierające, które wystartowało w zeszłym roku. W tym roku od maja ma być wypłacone świadczenie uzupełniające. A do tego ja jeszcze teraz załatwiałam ten zasiłek sierocy, czy jak to tam się nazywało, więc powiem Wam, że tego jest naprawdę wiele i całe szczęście, że od jakiegoś czasu zostały zmienione decyzje z ZUS-u, bo kiedyś były takie zielone, z których naprawdę nie szło się doczytać i nigdzie nie było kwoty, wiecie, tej takiej netto, natomiast teraz te decyzje są inne i chociaż widać, jakie kwoty są do wypłaty, mimo wszystko pora, wiecie, połapać się w tym, bo dodatkowo jeszcze macie jakieś zbiegi, macie progi, że więcej niż jakaś tam kwota nie może być wam wypłacona, że jest zasada złotówki za złotówkę. No tego jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Dlatego też ja tak naprawdę teraz w każdym miesiącu dostaję zupełnie inną kwotę i zupełnie to inaczej wszystko wygląda. Jestem ciekawa, kiedy to się wreszcie unormuje, bo jak już wiecie, będzie to unormowane i będę wiedziała mniej więcej, ile dostaję i ile też dostaję z mojej pracy, to potem, wiecie, dużo łatwiej jest zaplanować po prostu, wiecie, budżet i tak dalej. A teraz to jest trochę takie życie z miesiąca na miesiąc, bo cały czas są inne kwoty, więc wiecie, to jest ciekawe. Dlatego też właśnie jak cokolwiek mi się nie zgadza, to przyjeżdżam, wyjaśniam, nie wiem, czasami coś prostuję, bo ja mówię, zawsze lepiej wszystkiego dopilnować niż potem, wiecie, żeby powstał jakiś problem, że trzeba będzie coś oddawać, bo coś było nienaliczone, niesłusznie, więc naprawdę ja jestem osobą, która takie rzeczy bardzo pilnuje. I to, co muszę wam powiedzieć, że dzisiaj jest przepiękna wiosna. Niby jest tylko 8 stopni, ale zobaczcie, ja mam dzisiaj ramoneskę i to już jest chyba trzeci raz, jak mam ubraną ramoneskę i naprawdę dzisiaj jest mi ciepło. Jak w sobotę było mi tak, wiecie, okej w tej ramonesce, Tak lekko chłodno, nawet bym powiedziała. Tak teraz jest mi naprawdę fajnie. Zrobiłam sobie taki spacer, wiadomo, do dworca. Tylko trochę się boję, bo jest 11:20, a ja chciałam być o 12 w Auchan, bo chciałam do dwóch sklepów skoczyć. Potem muszę pójść do... Sprawdzam, czy mam torbę z tyłu, wybaczcie. Potem muszę iść do krawcowej i potem idę na paznokcie. Więc teoretycznie, no nawet półtorej godziny się wyrobię, ale chciałam mieć zapas czasowy, bo jeszcze muszę nagrać początek rolki z paznokciami, wiecie, tego jest sporo. A jeszcze nie wiem, jak będę miała dopasowane autobusy i o której dojadę do Rumi, w sumie do Auchan, no bo to jest w Rumi, na granicy z Redą, ale jeszcze w Rumi. Więc dzisiaj miało być na spokojnie, ale przez to, że tutaj przyjechałam, to trochę czasu mi ucieka i jak zawsze w poniedziałki to jest po prostu epiczna kolejka. Jak dostałam numerek, to słuchajcie, przede mną było 18 osób w kolejce, jakieś wariactwo, a jest otwarte tylko 3 stanowiska, więc dlatego też właśnie przyszłam tutaj, odzywam się do Was, wykorzystuję czas, bo wiecie, bez sensu jest, kiedy siedzę tam i po prostu scrolluję telefon, a tak po prostu dowiem się i idę prosto na autobus. I chyba nie ma co więcej przedłużać. Mam nadzieję, że uda mi się z Auchan spokojnie do Was odezwać, że tam szybko zrobię zakupy, które chcę i od razu Wam te zakupy pokażę i wtedy będę spadać do krawcowej, więc nie powinno być problemu. Najwyżej jak zawsze się do Natalii spóźnię, chociaż wolałabym, nie? Bo mam tak ustawione paznokcie, że jeszcze będę miała czas do pociągu powrotnego. Zawsze wolę to, wiecie, z ryzykiem, że na przykład, nie wiem, jak Natalii się coś przedłuży, czy mi się coś przedłuży i przyjdę 15 minut później, żeby potem, wiecie, nie było tej napinki czasowej, że muszę już lecieć na pociąg. Dobra, wracam na salę, bo może niedługo już będę mogła podejść do okienka.
Wanna try, try, try to getting close to you. Just give me a sign. Tell me what I should do to you. Because lately I've been getting this feeling that you might like me too. Yeah, it's crazy. And just maybe I could take a little risk for you. Yeah. Make my move. Oh, I see you standing there. I just wanna get out of here with you. Oh, baby, I'm with you. Oh.
Dojechałam do Auchan, to jest szybka piłka, ponieważ wpadłam tutaj tylko i wyłącznie na zakupy. Oczywiście sweterka z Pepco nie było. W sumie był, ale w bardzo malutkich rozmiarach, gdzie nie ma opcji, żebym się zapięła w biuście. Okej, 1,16 m byłoby fajne w rękawach. Nie musiałabym skracać. Tylko niestety wtedy mam za duży biust. I widzicie, uroki walorów artystycznych. No cóż mam powiedzieć. Ale za to w Hebe zrobiłam fajne zakupy i wam pokażę. Po pierwsze, tylko się nie śmiejcie, Kupiłam papier nawilżony, toaletowy papier nawilżony i niestety w Hebe nie ma tego normalnego, jaki jest w Rossmannie, a specjalnie poszłam po Hebe dla innych produktów i wzięłam taki kit. Mam nadzieję, że to nie będzie, wiecie, niczym przeszkadzać, no ale wiecie, szlachecka część ciała potrzebuje szlacheckich produktów. Oczywiście żartuję, żeby nie było. A poszłam specjalnie do Hebe, ponieważ słuchajcie, była promocja na moje kredki do brwi.
12 seconds later.
Okej, mam za dwie kredki Eveline, te Micro Preciser w kolorze taupe zapłaciłam 25 zł. Gdzie rano patrzyłam, że w Rossmannie jedna była chyba za 18 czy 20 zł, więc wydaje mi się, że jest to naprawdę spoko cena. I za 30 chyba złotych w promocji wzięłam, zaraz wam powiem, tak, za 29,89, cudowna cena, nową pomadkę Rimmela i to jest ta Lip Latex. Ona ma być gładka, zastygająca, ale błyszcząca. Takie dziwne cudo, więc na pewno sobie zaraz przetestuję do rolki, bo za chwilkę będę tutaj nagrywać outfit of the day i też kupiłam torbę, wiecie czemu? Te rzeczy by mi się zmieściły do torby, ale ja pewnie tą dużą torbę zostawię u krawcowej, a muszę zabrać spodnie, które wiecie, nie mam do skrócenia, tylko wzięłam na miarę, więc kupiłam sobie reklamówkę, żeby później wrzucić te spodnie. Jeszcze nawet nie mam kompletnie pomysłu na nowe paznokcie. Najlepsze jest to, żeby, jeżeli by to już by były paznokcie koncertowe, to by było spoko, nie? Ale z racji tego, że to nie będą paznokcie koncertowe, bo jeszcze przed samym koncertem będę zmieniać, ale będą to paznokcie na pewien event, na nową wspólnotę i tak dalej, to stwierdziłam, że dzisiaj dam się wyżyć artystycznie Natalii. Niech kombinuje, jakie ma nowości, bo wiem, że ona po tym urlopie jest spragniona, wiecie, nowych wyzwań, nowych możliwości paznokciowych, więc dam jej tutaj wolną rękę i mam nadzieję, że wyczaruje mi coś naprawdę fajnego. I widzicie, one są jeszcze w naprawdę spoko stanie, nie mam jakichś dużych odrostów, ale słuchajcie, zaczęły mi się robić zapowietrzenia, zaczęły mi tutaj lekko odstawać, więc cieszę się, że właśnie już idę na zmianę paznokci, pomimo tego, że nie minęły 3 tygodnie, 3 tygodnie miną za 2 dni, a widzicie, <laughs> miód jest o tyle fajny, że nie widać tak odrostu, tylko że ja nie czuję się dobrze w miódzie. Próbowałam zrobić jakieś takie spokojniejsze paznokcie z racji żałoby, ale powiem wam, że no nie czuję się w tym komfortowo, to nie jestem ja i też nie chcę udawać, że wiecie, że jest spoko, jak nie jest spoko. Więc cieszę się, że dzisiaj coś wymyślimy. Na pewno będę miała ciemne paznokcie. Myślę, że jakieś stonowane, nie żadna tam ostra czerwień. I na koncert w ogóle następna kuszą mnie czarne paznokcie, ale to dlatego, że mam fajną sukienkę, a Natalia ma bardzo fajny czarny lakier z błyskiem i z drobinkami, więc pewnie się na niego zdecyduję. I słuchajcie, miałam pójść do domu czekolady na herbatę, ale wiecie, jaka jest beka?
Tutaj w domu czekolady za herbatę taką zwykłą, chyba 300 czy 350 ml zapłaciłabym 15 zł, natomiast w KFC 200 jest za 6 zł, czy tam 6,50, więc wydaje mi się, że przebitka jest ogromna, a że ja im piję dużo herbat na mieście, to nie będę ukrywać, że jak za to samo, tylko w mniejszej pojemności, co jeszcze dla mnie jest dużym plusem, wiecie, jest dużo taniej, to po prostu biorę tam, gdzie jest taniej. Tym bardziej, że nic więcej nie brałam, żadnego ciastka. I wiadomo, że jeżeli byłaby to herbata jakaś taka zimowa, to potrafię wydać nawet do 2 dych. Jak mam ochotę, wiecie, na jakąś taką herbatę z dodatkami i coś mi jakaś chrypka wzięła, zaraz popiję ciepłym, to wydaję, ale wiecie, tak jak mam ochotę na zwykłą czarną herbatę, to nie warto przepłacać. Mam już zrobione nowe paznokcie, kolor prezentuje się w ten sposób. Oczywiście nagrałam rolkę na temat zmiany mojej stylizacji paznokci, a teraz jestem w aquaparku. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj zbyt głośno grała muzyka, ale weszłam do kebaba, słuchajcie, na herbatę i dzisiaj nie miałam czasu na obiad. Tak naprawdę zjadłam śniadanie. Na śniadanie zjadłam kromkę z szynką i serem. Potem nic nie jadłam i teraz chwyciłam hot doga, ponieważ będę miała obiad, kolację już tam u siostry. Napisałam do siostry, że nie zdążę zjeść takiego pełnego obiadu, że zjem sobie tylko coś tam w biegu. Dlatego wyszłam tutaj na hot doga, wzięłam hot doga z sosem serowym i tutaj jest taka promka, że cokolwiek nie zamówicie, to dostaniecie herbatę małą, więc od razu wzięłam sobie herbatę. Za około 20 minut mam pociąg, więc niedługo będę już się powoli wybierać. Nagrałam jeszcze dodatkową rolkę, bo właśnie wtedy w Auchan było bardzo mało czasu, więc nagrałam outfit, nagrałam wstęp do rolki z paznokciami i nagrałam jedną rolkę, jeden ranking. I teraz dograłam jeszcze jedną rolkę i skończyłam rolkę o paznokciach. Była bardzo śmieszna sytuacja z tymi paznokciami, ponieważ nie byłam zdecydowana na żaden kolor konkretnie, ani na żadną stylizację. I Natalia próbowała mnie przekonać do różu, a ja jej mówiłam, że no nie bardzo, bo ostatnio miałam krem, ale znalazła właśnie taki różowo-czerwony odcień, który strasznie mi się spodobał. Do tego dodała holotop i ja oczywiście jestem kupiona. Już zaplanowałyśmy stylizację na kolejne paznokcie do mojej sukienki na koncert. I to, co właśnie uwielbiam u Natalii, ja wystarczy, że jej pokażę, wiecie, fotkę sukienki i Natalia już wie, jakie mi zrobi następne paznokcie. Ma idealny kolor, wiecie, z idealnym błyskiem na koncert, więc bardzo się z tego powodu cieszę.
I oczywiście nie mogłyśmy się nagadać. Tak długo nie byłam dawno i tak dawno u Natalii na paznokciach, że po prostu się była zła, że po mnie miała klientkę, bo mówię, że po prostu byśmy sobie jeszcze posiedziały i u niej bym posiedziała do pociągu. No ale niestety <laughs> pisała jej się klientka, więc musiałam już zmykać. Ale dość niedługo widzimy się znowu, bo teraz miałam taki problem, że muszę chodzić co 2,5 tygodnia na paznokcie, żebym po prostu miała świeże na koncert i na święta, tak akurat wypadło, więc za 2,5 tygodnia się widzimy, więc akurat żeby znowu sobie pogadać. Tym bardziej, że tematów naprawdę się nawarstwiło. O, wierzcie mi, gadałyśmy cały czas i ile ja byłam u Natalii? Chyba lekko ponad godzinkę. Tak, jakąś godzinę 15. A bardzo fajnie mi wzmocniła taką fajną bazę ala żelową. To jest taki jakby żel w lakierze, coś takiego, to by Natalia musiała się wypowiedzieć, ale trochę mi skróciła, żeby mi się brzegi nie łamały, bo też miałam niestety, wiecie, zużyte te paznokcie, one były piłowane wiele razy, więc Natalia mi troszeczkę inny kształt zrobiła i tak dalej, więc jestem bardzo zadowolona. Może na przykład uda mi się ją namówić, a wiecie, na jakiś właśnie wspólne filmy, coś, wiecie, możemy wykombinować z czasem, ale na razie wdraża się po przerwie, wiecie, do pracy z macierzyńskiego, więc na razie musimy się same nagadać, a potem może jakiś fajny content wykombinujemy. Dajcie znać, a może coś w formie długich filmów, a może paznokcie z Instagrama, tak jak ostatnio Aga Grzelak robiła. Jakbym was poprosiła na Instagramie o decyzję, jakie paznokcie ma mi Natalia robić, dajcie znać, czy chcielibyście taki odcinek zobaczyć, bo uwierzcie mi, Natalia ma takie skille, że mogłaby naprawdę fajne rzeczy wykombinować. Dajcie znać, czy chcielibyście właśnie taki materiał zobaczyć. Ja jak będę właśnie teraz chyba 11 u Natalii, to bym po prostu zapytała, czy by chciała coś takiego, wiecie, zrobić. Przecież nie muszę Natalii pokazywać, ja mogę po prostu u niej nagrywać, bo teraz ma, wiecie, totalnie osobny gabinet, więc nie będzie to żadnym problemem. I jestem ciekawa po prostu, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć i czy warto się czymś takim zainteresować i czy w ogóle warto coś takiego Natalii proponować, więc tutaj czekam na wasze komentarze. Jest teraz około godziny 20. To będzie ostatni klip, ponieważ próbuję się wyrobić ze wszystkim do meczu. Za 45 minut startuje mecz, a ja chciałabym do tego czasu zmyć makijaż, taki wiecie, ten codzienny, przebrać się w piżamę, bo na razie mam tylko spodnie od piżamy, ale jeszcze chciałabym przebrać górę, tak żeby już na spokojnie, bez makijażu, w piżamce obejrzeć mecz i zaraz po skończeniu meczu położyć się spać, bo jutro trzeba rano wstać, a ja jeszcze jutro mam rano rehabilitację, więc trzeba ogarniać. Jak wróciłam, to poszłam do toalety, zjadłam obiad do kolacji w sumie. Dzisiaj czekał na mnie spaghetti i teraz chwilę usiadłam do kompa. Niestety mam problem z Asaną i mam nadzieję, że uda mi się go ogarnąć, bo jak nie, to będę bardzo zła. Chodzi o to, że skończył mi się okres próbny, ten taki, wiecie, Darmowy Pro. I teraz chciałam przejść na tą wersję bezpłatną, a nie widzę opcji, żeby przejść na opcję bezpłatną, a wiem, że Asana może mieć bezpłatnie. I teraz będę musiała to jakoś wykombinować. Nie wiem, czy muszę się zalogować przez stronę. Próbowałam to zrobić właśnie tak od 10 minut, ale nie mogłam coś, wiecie, wykombinować, więc stwierdziłam, że teraz szkoda mi czasu, wolę zakończyć tego vloga i wtedy dopiero, jeżeli będę miała chwilę albo na przerwie meczu, będę po prostu kombinować. Piątkowy mecz udało się wygrać. Tak, to był piątkowy. Więc mam nadzieję, że dzisiaj z Maltą też wygramy i że będzie to tak samo dobry mecz jak w piątek. I cieszę się, że ta kultura oglądania meczu u nas została, że my z siostrą regularnie oglądamy, wiecie. I to jest taki nasz zwyczaj rodzinny i fajnie, że jest kultywowany. Strasznie się ochłodziło. Jak wychodziłam około godziny 8:30, to miałam rozpiętą ramoneskę i było tak przyjemnie, to powietrze było już takie ciepłe, wiosenne. Natomiast wcale nie wracałam późno, bo byłam około godziny 18:30, więc to jeszcze jest, wiecie, dzień, jeszcze było jasno. A jak dojechałam do Władysławowa, to było tak zimno, że zanim doszłam, a wcale nie miałam daleko, to słuchajcie, normalnie przemarzłam. Nie wiem, o co chodzi, dlatego od razu, wiecie, zjadłam ciepłe jedzenie, popiłam ciepłą herbatą, żeby się rozgrzać. I mam nadzieję, że ta pogoda się taka nie utrzyma. Co prawda teraz 2 dni nie wychodzę, bo 2 dni mam rehabilitację, masę pracy właśnie przy filmach i szczerze mówiąc, no nie bardzo mam po co, wiecie, wychodzić, jako roboty jest po kokardę, więc zobaczymy. Jutro też chciałabym, kurczę, obejrzeć odcinek Zdrajców, The Traitors. Wciągnęłam się w ten program i bardzo mi się podoba. A chyba w niedzielę był nowy odcinek. A właśnie teraz oglądam Must Be The Music i Zdrajców i serial, który właśnie dzisiaj był odcinek, to też by się przydało obejrzeć. Szpital Świętej Anny. To są z tych polskich ramowych rzeczy, które oglądam i muszę nadrobić, bo chcę oglądać obecny sezon Tańca z Gwiazdami, ale jeszcze nie miałam <laughs> czasu tego nadrobić. Ale jak będę miała troszeczkę więcej, to wiecie, wolnego, to może sobie to po prostu ponadrabiam. Myślę, że chyba czas najwyższy kończyć, bo muszę się wyrobić do meczu. Mam nadzieję, że dzisiaj Wam się przyjemnie tego vloga oglądało. Ja jestem zadowolona z paznokci, a więc pozytywny plus dzisiejszego dnia. Sprawa w ZUS-ie załatwiona, wszystko się ogarnęło, zdążyłam ponagrywać nawet więcej, wiecie, rolek niż planowałam, więc jestem do przodu i to mnie bardzo cieszy. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu. Dziękuję wszystkim, którzy czekają na moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Dziękuję moim patronom oraz wspierającym. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!